Stary kamper. Tu jest instalacja gazowa. Jakaś. To jest podłączenie, buda, rozprowadzenie powietrza, a zamiast tego pakujemy o chińskie dobre Webasto. Jest do niego wszystko. Przyszło w takiej e, obudowie. Tu jest panel, który damy gdzieś tutaj na zewnątrz, żeby był widoczny. Przewody zasilające, tłumik, instrukcja. Obudowę ściągnąłem, bo tam naleciało styropianu. Tam jest zbiornik i sam ten mechanizm. A wszystko podepnę tutaj do, do tych rur starych, żeby rozprowadzenie szło ciepła tutaj przez te otwory, a wykorzystam tamten tłumik. To weszło ze skrzynki. Teraz mamy podgrzewacz na wierzchu. Możemy go powoli wyciągać. Tu jeszcze było podłączenie, ale to już na nowo. Już teraz są popularne wtyczki U S B, a tu jest na zapalniczkę gniazdo. Też podłączę z powrotem. Może wyjdzie. No i tak wyjdzie. Tu już wyczyszczone. Tutaj napięcia, pompki w środku, zbiornik, nie wiem, z cztery litry, trzy może wchodzi. Skręcam z powrotem, bo tylko usuwałem styropian. Tu jest nawiew. Tutaj do wyjście do tego regulatora zewnętrznego. Ogólnie tak będzie to chodziło na pilota, a tu zaciąga powietrze. Skręcam i stawiam na miejsce, będę robił otwory.
Mniej więcej weszło. Teraz tu trzeba będzie otwór zrobić na wyjście. Tam jest prześwit, ale nie wiem, czy nie obrócę tego w ogóle w tą stronę. Eee, dlatego tylko, że tu jest z tyłu miejsce, gdzie powietrze powinno zaciągać, a do spalania jeszcze musi zaciągać powietrze razem z filtrem, który idzie tam na dół. To i to. To też wypuszczę gdzieś na zewnątrz. No i tłumnik też u dołu. Puszczę pod samochodem. Koncepcja się zmieniła. Wszystko rozbieram i dam tak, to wywierciłem z nitów. Tu będzie tak. Tu będzie zbiornik. Przykręcę na śrubę z dwóch stron. Tu, tu podniosę sobie, dam nakrętkę. Tu będzie szedł wydech, a powietrze czyste dam tutaj obok, na dole położę. A tam będzie wstawiona, tutaj będzie czyste powietrze i tu jeszcze będzie też zaciąg do wlot tutaj do Webasta, ta strona. Instalację też tu przeniosę, no nie ma innej opcji. A tutaj, jak to wybiorę, będę musiał dać coś czymś wyizolować, żeby to jest wszystko łatwopalne. Otwór na wydech. Tu zrobiłem trochę miejsca, bo to jest dookoła drewno. Myślę, że nic się nie stanie, a po drugie cały czas jest rotacja zimnego powietrza. Jak się wychłodzi, to i tłumik się chłodzi, wtedy też leci zimne. Myślę, że nic złego się nie stanie.
Na razie zrobiłem tylko tyle. Zbiornik tutaj, wyprowadzone wyjście. Na razie, żeby sprawdzić. Ile właściwy pilot. Próbujemy. Obrócę. To będzie potem umocowane. Na razie tak. I robimy start. Chyba że... Chyba że nie zrobimy startu. Nie, coś nie działa. dwanaście i dwa. To wiem, że były... Po długich próbach udało się. Zaczęło chodzić.
Pompka jeszcze nie chodzi.
No jeszcze pompka nie chodzi, ale zaraz powinna ruszyć i będzie się grzało. No jeszcze nie. No, zaraz będzie.
Ale mi gorąco.
No, pompka ruszyła. No coś próbuje. No rozpala.
Na razie ciągnie trociny. No tam styropian w środku był chyba jeszcze. No, zaczyna. Chińczyk nie chce odpalić.
Teraz dopiero będzie.
Nie. Nie odpalił.
Paliwo nie doszło.
Paliwo chyba nie doszło.